Wojsku.
O polityce.
A co byś chciał wiedzieć o wojsku?
To jego się zapytaj, bo już nie wiem.
Komando?
On jest komandosem.
Tak?
Byłeś komandosem?
Ale nie interesowało. Kiedyś tyle.
Kiedyś był, no a teraz jest normalny, nie?
No.
Nic się nie stało.
Słuchaj, mam ci nogi połamać?
No. Uciekam biegu.
No.
Nie, nie, nie.
Co chciałbyś wiedzieć?
Gdzie służyłeś?
Szósty punkt jeszcze powiem
I co tam robiłeś?
Co?
Byłeś komandosem. Zabiłeś kogoś?
Pytać się może, wiedzieć nie musisz.
Aha. Dyplomacja.
To było ty.
O nie.
Nie. No.
Ale żeś się dobrze spytał.
Tak?
Dobrze, żeś się spytał.
No to rozwiej nam wątpliwości.
A co byś chciał? Ale weź mi telefon.
Nie nagrywam.